W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Moi drodzy, wczoraj świętowali, świętowaliśmy, świętujemy nadal, bo trwa oktawa Bożego Narodzenia, uroczystość wcielenia Pana naszego Jezusa Chrystusa. Tą wielką tajemnicę, że Bóg zechciał przyjść na ten ziemski padł i przyoblec nasze grzeszne ciało. Choć nie musiał, ale uczynił to z miłosierdzia dla nas. Dzisiaj natomiast świętujemy świętego Szczepana. Wczoraj radość narodzenia, dzisiaj natomiast sobie możemy wyobrazić, jak, jak wygląda takie kamieniowanie, to aż ciarki idą po plecach. Ta nienawiść, krzyk, gniew, zgrzytanie zębami tego tłumu, który tego biednego Szczepana wyrzucił poza mury świętego miasta i z nienawiścią ukamienował. A on modlił się, aby Bóg przebaczył im ten grzech. Dzisiaj święty Szczepan umarł za to, że wierzył we wcielenie. Właśnie w Boże Narodzenie, bo on mówił, że Jezus był Bogiem, że był, że był obiecany Mesjaszem, że Bóg zstąpił na ziemi za wiarę w to, za głośne o tym mówienie, no poniósł śmierć męczeńską. Nie mogli tego słuchać. Zatkali sobie uszy, aby nie słyszeć prawdy i mają zatkane uszy aż do dziś. Moi drodzy, Pan Jezus wiele razy mówił o ciemnościach. I naród wybrany był zwiedziony przez swoich przywódców i trwał w ciemnościach. Kiedy my chodzimy w ciemności, to nasze oczy no, bardzo chcą widzieć światło. A w pewnym czasie przyzwyczajają się do tego, że, że trwają w ciemności. I kiedy nagle następuje oświetlenie jakiegoś miejsca, to my mrużymy te oczy. I Żydzi byli tymi, których światłość oślepiła i chcieli chodzić w tych ciemnościach, do których się przyzwyczaili. Odrzucili światłość samą. Dlatego też na figurach, które symbolizują Kościół i synagogę, przedstawia się synagogę jako z zawiązanymi oczami, tą ślepą, których do tej pory zasłona spoczywa na ich oczach, także nie widzą tego, który jest światłością samą. Zazgrzytali zębami Żydzi, ponieważ Szczepan powiedział, że ujrzał Boga, a po prawicy Bożej siedzącego Syna Człowieczego, Jezusa Chrystusa. Miał wizję widzenia nieba. Taką łaską Pan Bóg go, taką łaską Pan Bóg go obdarował.
Teraz, moi drodzy, jeżeli Szczepan widział niebo i uchylił rąbka tej tajemnicy tym, którzy go wtedy no, słuchali, tak, tym, tym, tym Żydom, jak wygląda to niebo, no to właśnie zatkali sobie uszy i nie chcieli słuchać, zgrzytali zębami. No to zastanówmy się, moi drodzy, jak wygląda w takim razie niebo, o którym Żydzi chcieli wysłuchać. Więc jak wygląda niebo Żydów? W niebie Żydów przede wszystkim są ci, których Żydzi cenili i których kochali. Nie ma natomiast w niebie żydowskim tych, których Żyd nienawidzi, którym się brzydzi, którym się brzydzi i których złorzeczy w swoim życiu. A więc w niebie żydowskim nie ma Pana Jezusa, nie ma Matki Bożej, nie ma Jego świętych, nie ma świętego Szczepana. Nie ma tych wszystkich świętych, którzy chrzczą, których czczą chrześcijanie. A więc jest to piekło. W niebie żydowskim nie ma żadnego, który żył i umierał w miłości Krzyża Chrystusowego. A więc jest to piekło. W niebie żydowskim nie ma nikogo, który by nosił pobożnie szkaplerz, odmawiał różaniec święty. A więc jest to piekło. W niebie żydowskim nie ma żadnego z tych, którzy chodzili na mszę świętą, na kazania, na katechizm i na inne nabożeństwa. A więc jest to piekło. W niebie żydowskim nie ma nikogo z tych, którzy żyjąc pobożnie i trzeźwie, znaczyli się często znakiem Krzyża Świętego, zginali swe kolana przed ukrzyżowanym, a więc jest to piekło. Więc skoro już wiemy, kogo nie ma w niebie żydowskim, to teraz przypatrzmy się, kim jest napełnione niebo żydowskie. Naprzód są tam wszyscy Żydzi, którzy całe życie gardzili Chrystusem, Najświętszą Panną Maryją, Krzyżem Świętym i nie chcieli się nawrócić. W niebie żydowskim są wszyscy miłośnicy i przyjaciele Żydów, którzy ich naśladowali we wszystkich nieprawościach ich, a o Pana Jezusa i Ewangelię Świętą wcale nie dbali. Oni słuchali Żydów i wiernie im służyli. W niebie żydowskim są ci, którzy na przykazania Boże wcale nie zważali, ale za to na każde skinienie Żyda byli gotowi. W niebie żydowskim są ci, którzy Kościoła, mszy świętych ani sakramentów nie cierpieli. W niebie żydowskim są ci, którzy cnót Bożych, różańca, katechizmu czuli wielki wstręt. Za to za przekleństwem i wszelkimi złościami przepadali. W niebie, są, w niebie żydowskim są ci, którzy sługi Boże nienawidzili, za to sługi diabelskie Żydy całym sercem ukochali. W niebie żydowskim są ci, którzy nie chcieli nosić szkaplerza, ale raczej sami byli obdarci z łaski Bożej i nadzy, drugich do nędzy moralnej i materialnej przy, przywodzili. W niebie żydowskim są ci, których obrazów, którzy nie czcili obrazów świętych pańskich, nie nosili, ani za to, ale za to wszystkie obrazy piekielne i czartowskie wielce sobie cenili.
W niebie żydowskim są ci, którzy nie chcieli uklęknąć i oddać pokłon Panu Jezusowi utajonemu w Najświętszym Sakramencie, za to kłaniali się i upadali przed tymi, których serce było mieszkaniem czartów. Więc widać więc z tego jasno, że niebo żydowskie, do którego wszyscy Żydzi i niewierni idą po śmierci i dokąd prowadzą wszystkich ludzi, jest nic innego, jak tylko najgłębsze ogniem gorejące piekło. Nie ma w nim Pana Jezusa, nie ma w nim Matki Bożej, nie ma w nim świętych apostołów, nie ma w nim świętego Szczepana. To jest, moi drodzy, fragment broszury Chrystus Bóg nasz, wydany, wydany w roku osiemnastym. No jest to sama prawda, bo prawda się nie zmienia, więc wszystko jedno, w którym roku jest wydane. Dzisiaj, moi drodzy, na próżno by posłuchać takich, takich słów z ust, na, z ust tych, którzy mają władzę w Kościele naszym, których mają mandat apostolski i powinni nauczać prawdy, tak jak ona jest. Za to chętnie, chętnie chodzą do synagog i widzimy ich na różnych spotkaniach z Żydami, natomiast ani słowem nie zająkną się o Panu Jezusie Chrystusie. Ze wstydzem chowają krzyż swój, który na piersiach noszą, aby przypadkiem nie urazić Żydów, którzy są synagogą szatana, jak mówi święty Jan Apostoł. Bo od kiedy Chrystus przyszedł na świat i go odrzucili, stali się antykościołem. I robią wszystko, aby pognębić imię Chrystusa, aby niszczyć Kościół Boży. I to jest, moi drodzy, bardzo smutne, bo kiedy czytamy dzieje apostolskie, począwszy właśnie od męczeństwa świętego Szczepana i potem, potem dalej jak działali apostołowie, oni najpierw wchodzili do synagog i najpierw głosili Żydom, że Chrystus Pan jest Mesjaszem, że jest Bogiem, że umarł i zmartwychwstał. A więc wszelkie głoszenie Ewangelii powinno się rozpocząć najpierw od Żydów, a nie z ich pominięciem, jak to się czyni obecnie. No ci, którzy służą Żydom, nagrodę Żydów otrzymają. Natomiast święty Paweł, moi drodzy, święty Paweł mówi, że to jest, to jest tajemnica Izraela, że ten antykościół, Pan Bóg tak przewidział, że on na koniec świata nawróci się. Na koniec czasów Żydzi się nawrócą. Czyli Żydzi to pewnie mamy na myśli przywódców żydowskich, którzy pociągną resztę Izraela za sobą. Natomiast jeżeli nie prowadzi się misji wśród Żydów, jeżeli nie mówi im się wprost, że powinni się nawrócić, tylko utwierdza się w ich wierze mojżeszowej, albo to, co oni za wiarę mojżeszową uznają, że im prawo wystarczy do zbawienia, no to całe ich generacje współcześnie no, skazuje się na potępienie. Oni nigdy tego nie usłyszą, a wręcz utwierdza się ich, że wystarczy i wasza żydowska wiara jest zbawienie. Że nie potrzebujecie Jezusa Chrystusa. Że Chrystus jest rzekomo dla nas chrześcijan, a dla was Mojżesz. Przecież to jest zdrada. Tak inaczej tego nazwać nie można.
Chrystus Pan jest czymś więcej, człowiek jest czymś więcej niż Mojżesz. I przez takie postępowanie, moi drodzy, tylko odwlekamy czas przyjścia Chrystusa. No bo odwlekamy Go powtórne przyjście, jeżeli się nie nawrócą, a jeżeli im dali będą od nawrócenia, to Chrystus Pan będzie jeszcze bardziej zwlekał z tym powtórnym przyjściem na ten ziemski palub. A przecież my wszyscy czekamy na Niego, prawda? Upamiętniamy przyjście tak uroczyste w liturgii świętej, to jest sprzed dwóch tysięcy lat, ale czekamy na to przyjście powtórne. Pierwsi chrześcijanie gromadzili się na zgromadzeniach, które sprawowali mszę świętą i, i wołali, śpiewali Maranata, przyjdź Panie Jezu. Czy ja, czy któryś z was, albo niech każdy zapyta siebie, czy czekam na przyjście Pana? Czy raczej je odwlekam? A na pytanie, czy, czy chciałbym, żeby Chrystus przyszedł jutro, to ilu z was odpowie, jutro? No nie, no jeszcze trochę chcę się nażyć. Może nie przyjdzie za rok, za dziesięć lat, żebym z tego życia jeszcze troszeczkę tak dla siebie miał. Teraz dobrze mi się żyje, niech jeszcze trochę pożyje. No to, no to się, mój drogi, a moja droga, zastanów. Jeżeli tak myślisz, no to jest, no to, to że co uważasz za ważniejsze i lepsze? Przyjemności tego świata, przyjemności zmysłów, którzy, sam, którzy, którzy zasłaniają samego przy, przyjście samego Boga i oddalają to w czasie. Sam Pan Jezus przecież mówi, kto uważa, kto stawia przede mną męża, żonę, dzieci, rolę, cokolwiek, jakąkolwiek majętność tego świata, nie jest mi godzien. A więc jeżeli chcę sobie się tutaj nażyć, no to, no to jest jakaś potem nagroda mnie czeka. Jeżeli ja nie tęsknię, no to ten utęskniony nie przyjdzie do mnie. Jeżeli z czystym sumieniem nie mogę powiedzieć Maranata, przyjdź Panie, to znaczy, że mam nieczyste sumienie. Jeśli faktycznie, to może to jeżeli Pan Bóg nie przychodzi, to tylko dlatego, że okazuje wam miłosierdzie, żebyś może nawrócił się i oczyścił je, bo z nieczystym sumieniem i z grzechami nie wejdziesz do nieba. Pójdziesz do nieba żydowskiego. A bardzo bym pragnął, aby wszyscy poszli tam, gdzie jest święty Szczepan, do tego nieba, które on widział, które otworzyło się nad nim i mógł ujrzeć chwałę Bożą. I ujrzał tego, do którego tak bardzo tęsknił. I Pan Bóg go szybko zabrał. Co prawda kupił to krwią, ale trzeba przelać krew swoją, aby nawróciło się wielu. Z przelanej krwi Szczepana nawrócił się Szaweł.
Pan Bóg wysłuchał modlitwę i krew za krew. Za krew Chrystusa wszyscy są odkupieni, którzy w Niego uwierzyli, a za przelaną krew Szczepana Szaweł nawrócił się. Największy apostoł, który największe dzieło ewangelizacyjne w historii uczynił. Chcąc zadośćuczynić za to, że służył tej synagodze szatana, który i Pan Bóg oświecił go. Tak go oświecił, że nawet oślepł na kilka dni. Ale potem gorliwie Panu Bogu służył. Takiej gorliwości, jaką święty miał święty Szczepan i święty Paweł, i takiego tęsknego czekania na przyjście Pana wszystkim życzę. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.